Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek, 17 stycznia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to głupiec, a więc jakbyśmy znowu byli troszeczkę na początku drogi. Ale może warto sobie przypomnieć, albo warto zdać sobie sprawę z tego, ok, to co zaczynamy, od czego chcemy zacząć dzisiaj, co nowego chcemy zrobić, albo przed czym wzbranialiśmy się, przed czym nowym wzbranialiśmy się, a być może nadszedł już czas, żeby zrobić ten skok wiary. To jest taka gotowość do czynu, to jest takie podejście do spróbowania czegoś nowego z taką odwagą, niekoniecznie wiedząc wszystko, co znajduje się po drugiej stronie, czyli jakie tam są konsekwencje, co nas może czekać. I to poczucie wiary, ten skok wiary jest bardzo istotny, bo w przeciwnym razie nie będziemy w stanie w ogóle ruszyć do przodu. I ja wcale nie namawiam do tego, żeby zamknąć oczy i rzucić się w tą przepaść, jak to klasycznie głupiec jest przedstawiany. Jakby wyzwaniem w tej karcie i takim przypomnieniem to, żeby zrobić sobie, <clears throat> przepraszam, taki mały plan, przynajmniej przewidzieć kilka kroków, spróbować wyeliminować to, co mogłoby nam przeszkadzać. To pozwoli nam bardziej cieszyć się tą drogą, bardziej doświadczać jej, ale też wyeliminować to, co, wiecie, to, co może nam przeszkadzać, albo to, co zapewni nam niepowodzenie, więc jakby naprawdę warto w ten sposób podchodzić do działania. A jeżeli to zrobimy, to czeka nas fantastyczny początek nowej przygody, żebyśmy mogli wykorzystać w pełni nasz potencjał, dorzućmy do tego szczyptę takiego przygotowania, no to wtedy będziemy już w domu. My jesteśmy w talii Tarot of the Hidden Realm. Tak wygląda ten nasz głupiec, te idee, pomysły, to skierowanie się właśnie w taką stronę. I jesteśmy otoczeni potencjałem, możliwościami. To, co się dzieje dookoła nas, to od nas zależy, czy my je wykorzystamy, czy też nie. Dlatego zwróćmy uwagę, co się dzieje dookoła nas. I jeżeli zadajecie sobie pytanie, albo zadajemy sobie czasami pytanie, no czy jestem gotowa, czy jestem gotowy, to ta karta tutaj przypomina, tak. Warto tylko, żeby pamiętać o doprawieniu tego tą szczyptą takiego przygotowania. Ja nie mówię już planowania planu pięcioletniego, ale przygotowania. Unikniemy niepotrzebnych niepowodzeń, takich potyczek. Dlatego ta karta też zaprasza do takiego poddania się myśli, do poddania się pomysłowi. Wówczas będzie nam o wiele łatwiej zaakceptować te zmiany, które są w naszym życiu, bo być może czasami się trochę ich boimy, chociaż się do tego nie przyznajemy. Nie ma sensu działać bezmyślnie, nie ma sensu działać irracjonalnie, ale warto zaufać sobie. I tego nam życzę. Trzymajcie się ciepło. Pa!